Panie Boże, staję dziś przed Tobą ze wszystkim, co noszę w swoim sercu. Z całym bólem, którego doświadczyłem, ze wspomnieniami, które wciąż we mnie żyją i z ranami, które jeszcze się nie zagoiły. Ty znasz każdą moją myśl, wiesz, jak bardzo czasem trudno mi przebaczyć. Wiesz, ile razy wracałem pamięcią do chwil, które zraniły mnie najgłębiej. Dziękuję Ci jednak, że w tych wszystkich doświadczeniach nie zostawiłeś mnie samego. Dziękuję, że byłeś blisko, nawet wtedy, gdy miałem wrażenie, że Cię nie ma. Wiem, że Twoja obecność dawała mi siłę, nawet jeśli jej nie czułem. Wiem, że w tym wszystkim był sens, choć nie zawsze potrafię go dostrzec. Panie, dziś oddaję Ci wszystkich, którzy mnie skrzywdzili. Każdego, kto powiedział słowa, które raniły, kto działał przeciwko mnie, kto swoim postępowaniem sprawił mi cierpienie. Ty widzisz więcej niż ja. Znasz ich historię, ich lęki, ich własne rany. Proszę, dotknij ich serc, przemień je, naucz ich kochać tak, jak Ty kochasz. Wybacz im, Panie, wszystko, czym zawinili wobec mnie i wobec innych. Spójrz na nich z miłosierdziem, nie z surowością. Wierzę, że Twoja łaska może odmienić każdego człowieka. Panie, ja także wybieram przebaczenie. Nie dlatego, że to łatwe. Nie dlatego, że zapomniałem, co się stało. Przebaczam, bo wiem, że tak pragniesz, a Twoja droga jest drogą wolności. Nie chcę już nosić w sobie gniewu i żalu, które zatruwają serce. Pragnę być wolny od ciężaru krzywd, które mnie dotknęły. Wiem, że i ja nie jestem bez winy. Wiem, że raniłem innych, czasem świadomie, a czasem bezwiednie. Proszę, wybacz i mnie. Uczyń moje serce bardziej podobnym do Twojego. Naucz mnie patrzeć na innych z miłością i łagodnością, nawet wtedy, gdy jest to trudne. Jeśli jest to zgodne z Twoją wolą, proszę, ulecz relacje, które zostały zniszczone. Pomóż mi tam, gdzie możliwe jest pojednanie. A tam, gdzie pojednanie nie nadejdzie od razu, daj mi cierpliwość, pokój i ufność, że Ty się tym zajmiesz. Panie, Tobie oddaję moje serce, moich bliźnich i tych, którzy mnie skrzywdzili. Bądź dla nas wszystkich źródłem przemiany, uzdrowienia i życia. Tobie chwała na wieki wieków. Amen.